Jest to chyba najbardziej randomowa i taka spontaniczna decyzja w moim życiu.
Czy według Ciebie istnieje życie na innych planetach? Oczywiście, że tak. Na każdej planecie istnieje życie. Jest to wiedza znana od bardzo dawna, ale była chroniona.
Jest właśnie godzina 23:51, a ja postanowiłam zagrać mój Star Planet hiszpańskie. I w sumie mam mieszane uczucia co do tego.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I
Więc jestem już na koncie i szczerze mówiąc, no za dużo tu się nie dzieje. Mogę ocenić pakiet, bo w sumie nie oceniałam. No jest taki 15,5 na 16, ta deska jest do dupy. Nie było mnie tu może z 3 albo 2 lata, nie wiem kiedy ostatnio byłam. Pamiętam, że ostatnim razem byłam po prostu chyba zrobić looka, zmienić animację i w ogóle zobaczyć, czy pamiętam dalej hasło do tego konta. Nic innego nie patrzyłam, nie patrzyłam na topki, na artbooki, na jakieś inne rzeczy, więc możemy sobie zobaczyć. I najwyższy level, jaki ma tutaj osoba, to 85. I zdaje mi się, że ten look był robiony dawno, ale nie wiem. Więc no ogólnie to jest chyba najbardziej nieaktywny serwer właśnie na Movie Star Planet. Więc no. Ogólnie mało nagrywałam z hiszpańskiego MSP. Znaczy dużo grałam na tym koncie, ale na pewno mało nagrywałam z niego. I myślę, szczerze mówiąc, ten serwer kiedyś był na pewno bardziej zapełniony tym wszystkim. Bo teraz to kompletnie nikogo tutaj nie ma. Jestem pewna, że bardzo mało osób też kupuje VIPy. W ogóle też mało osób mogę zauważyć, że jest polskich. O, tu akurat jest jedna. Ale w sumie mi się zdaje, że serwer polski to jest chyba właśnie jeden z najbardziej aktywnych. Więc wejdźmy sobie na galerię handlową. I pewnie tu nikogo nie będzie. O, jest ktoś. Ale szczerze mówiąc, spodziewałam się, żeby nie będzie tutaj nawet tej jednej osoby. Nic tu się nie dzieje. Tak jak myślałam. Możemy ocenić sobie też motyw. Nie wiem, kręci mi się to kółeczko.
Chyba Star Planet hiszpański mi nie chce.
Mam na imię Chaos, nazwisko Odklejona. Odklejam się teraz.